Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Operatora 112. Bez przedłużania zaczynamy, tylko musimy niestety nasze braki kadrowe ogarnąć, które są niestety dosyć duże po ostatnim, że tak powiem, niestety po ostatniej interwencji. Musimy sobie zapewnić, o kurde, 5 dyżurów do powrotu. Yeah, koszt utrzymania 275, który niestety okazał się jednym z bardziej okrutnych dyżurów. Jest koszt utrzymania. Dobra, pana sprzedajemy, pan nie jest nam potrzebny. Jak to brzmi. Dobra, mamy całą drużynę, że tak powiem, do przydzielenia. 33 celność, 20, obrażenia 40. Kurde, zastanawiam się. Obrażenia są 100, no to na bliski dystans to jest, wiecie, no. Strzelba. No dobra, czy jeszcze ktoś jest ranny? Jak nie, no to musimy przydzielić więcej. Wydaje mi się, powiem wam, że więcej lodówek by się nam przydało do takich interwencji. Oddział Riot bym... A jo, bo patrol cały straciliśmy. Ja właśnie, zapomniałem o tym. I też tych mamy. Ja, kurde. Dobra. Pierw zobaczmy braki kadrowe, bo muszę je sprawnować. Mamy mobilne centrum. Powiem wam, że wydaje mi się, no QRF mogą się przydać do jakichś innych rzeczy. Patrol, no. Pojazdy patrolowe, no przydzielmy. Musimy... Ej, jak to pies? I nam się nie przyda pies. Każda osoba, która może się przydać do obrony. Dobra. Musimy to sobie nazwać szybko. Patrol 1. I przyłożyć ten patrol na swoje miejsce na górze. Dobra. I chciałbym mieć nową jednostkę. Tak jak powiedziałem, myślę, że będziemy chcieli się pozbyć armatki wodnej. Unikanie obrażeń 30, unikanie obrażeń 90. Pacyfikacja, no. No nie, nam się nie przyda. No to jest scenariusz zombie, także jednostki Riot, wydaje mi się, że możemy się ich pozbyć. Możemy jakoś coś tego się pozbyć? Mamy pierw.
Czekajcie, bo chcę zobaczyć. Jak się możemy pozbyć tego samochodu? A tak. A, dobra. 38 tysięcy. Gdzie mamy pieniądze w ogóle? Tak mnie to zastanawia, bo... A, 26. Dobra, tutaj są. Zobaczmy, czy możemy w jakiś sprzęt sprzedać coś. Nowa jednostka 29, 30. No nie mamy tych jednostek, także po co nam to? Tutaj. Sprzęt paramedyczny, jedna sztuka. 5 podstawowego sprzedaży sprzętu. Premia 5. Obrażenia szybkostrzelnych, no to tak trochę słabo. Dobra, samochody. Nowa jednostka. 33 tysiące. Tak przyznam, słabo zrobiliśmy, bo się pozbyliśmy. Nowy posterunek policji, no to też nie. Motocykl medyczny też w dupie. No nie, no ale sprzedajmy, bo my co z tymi ludźmi zrobimy? Na razie ich trzymamy. No dobra. Szybko jeszcze przejrzę sobie patrole i możemy ruszać. Jeszcze tylko wiadomo też jakieś, nie wiem, e-maile? Nie, to było. Dobra. Ostatnim razem tu mieliśmy bardzo dużo jednostek, to też to przypilnować, bo widzę, że to wszystko stoi tak interesująco. No dobra, zaczynajmy kolejny patrol. A, musimy nową jednostkę usunąć. Musimy jeszcze szpital polowy, bo chciałbym go mieć już rozłożonego gdzieś tu, bo po co on ma jechać? No dobra, to zaczynajmy.
Patrolling.
Dobrze. O, włamanie do sklepu.
Receiving. Operator.
Biegnijmy dwójkę.
Roger.
W sumie tam.
Can I advise alarm progress?
Ostatnio oglądałem taki kurde ciekawy filmik. Nie wiem, jakaś to jest. Ja mam pojęcia, ale wyglądało to na to, że jakieś takie jednoosobowe paralotnie ludzie robili i rzucali je, rozpędzali się z jakiejś tam rampy, albo chyba to był lotniskowiec.
5'5" medium build wearing a hoodie and
Wydaje mi się, że raczej lotniskowiec niż rampa. Chyba że nie wiem, myślę, oglądałem ten filmik. Albo zapomniałem. Ale chodziło o to, że kto najdłużej, że tak powiem, przeleci na tej paralotni, to swoją zrobił.
Roger, I do cover, sir.
I pierwszy wynik był minus 20, a drugi był w sensie tam 20, nie metrów, tylko tym amerykańskie jakieś jakiejś amerykańskiej liczby,
Sorry,
64, I'll be en route.
żeby przypomnieć. Yardów.
The entire thing and possibly suspect information.
I jakby to powiedzieć. Raz, że Amerykanom chce się robić takie rzeczy, a dwa, że gościu, który zrobił, że tak powiem, największy wynik, został zdyskwalifikowany za to, że miał...
20, I'll get rid of that one.
Za to, że pierwszą, że tak powiem, złotą zasadę zrąbał tej gry, czyli musisz prowadzić tą rzecz. A on zrobił, wiecie, taką małą paralotnię, która była bez osób.
Receiving. Roger. Got a deal. Stand by for one.
Także to było interesujące.
Intervention necessary. Aggressive behavior.
Dużo tych podejrzanych mamy.
Awaiting orders.
To dołóżmy tam to. Tych dołóżmy. Straż. Potrzebna interwencja strażaków.
Ready for action. Going there.
45'5" medium build wearing a white hoodie and turquoise pants.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route. Also, you have a 10830 Nottingham.
Awaiting orders. Roger.
Dobra, udar mózgu.
Awaiting orders.
Rozmieśćmy go. Dobra. Szpital ogarnięty.
45'5" medium build wearing a white hoodie and turquoise pants.
Dziki ogarnięte.
Going there.
I zarobić, mamy zadanie.
Going back to base.
Znowu nieprzytomna osoba.
Reporting. Awaiting orders.
O, dobra. Zróbmy to tak. Trzeba pamiętać, że lotnik jest tylko w takich, wiecie, złotych wypadkach daleko.
Ready for next case.
Pożar, jak to wygląda? Znowu kradzież w sklepie. Podejrzanych. No to wyślijmy tutaj patrol i ten patrol.
Operator? Standing by. Case resolved. Roger.
Dobra, zrobiłem, przepraszam, że taką krótką pauzę zrobiłem wam tutaj. Ale musiałem coś szybko sprawdzić na pewno. O właśnie.
The entire thing impossible suspect
Włamujący się zainfekowany.
Awaiting orders.
information.
Dobra.
Going there.
Teraz czekamy na wsparcie, taka opcja wcisnąłem.
Receiving. 10-4.
Ready for action.
Jeżeli dobrze, to wiecie, docisnąłem. O, operator. Otoczony przez zainfekowanych, no nie wiem, czy dojadą.
I advise AMR first responder.
Ready for action.
Dobra, zaraz się dowiemy.
Go clear.
Oczekiwanie na wsparcie, tak, tak to działa. Bo ostatnim razem, no wiecie, kosztowało nas to sporo.
Sung by Stingray.
Awaiting orders. On my way.
1 and 1.
Zdjęcie.
On my way.
Roger.
1499, what you want to put?
On my way. Ready for next case. Going there. Ready for action.
Cholera, trochę już tego się dzieje. Dobra, no tu oczekujemy na wsparcie, no bo my nic nie zrobimy.
Further orders.
Operator?
Jest płonący budynek.
Reporting. On my way.
O to, dajmy tam straż pożarną. Dobra, no to co, zaraz wjeżdżają tam. Chociaż wydaje mi się, że...
Case resolved.
Zaraz zobaczymy.
Roger.
Dobra. Będą ranni.
Ready for next case.
A, podejrzany to jest.
Clear. 23.
No to ciekawie.
Ready for action. Roger.
Atak serca.
Awaiting further orders.
Pożar. To jest na razie, powiem wam, dosyć spokojnie.
On my way.
O, walka z zainfekowanymi.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route also.
Dobra.
You have a 10-8309 Nottingham.
Wysłać tych.
Awaiting order.
Wysłać tych.
10-4.
Reporting. Going there.
Ci niech czekają na wsparcie.
10-4.
Medical transport needed.
Zobaczymy, co szybciej dojedzie. Czy AT, czy HRT. Bo potrzebuję po prostu jednej dodatkowej, bo w dwie osoby nie ma co tam iść do większości interwencji. Potrzebny transport medyczny, no dobra. No to organizujemy transport medyczny.
Ready for action.
Oraz łamanie kości. Nie połamcie sobie kości, gdyż jest to złe.
Going there. Receiving. Roger. Going out on patrol.
Wydaje mi się, że będziemy mogli się samochodu paramedycznego jakoś tak przetransportować go gdzieś na środek. O, alarm przeciwpożarowy.
Awaiting orders.
O, no, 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 no.
Going there.
Order called off.
Operator?
Aha, a ci co? Mieli tam jechać przecież.
Going there.
Receiving.
Dobra, wchodzić tam, bo zaraz będzie źle. Dobra.
Standing by.
Czapkę sport ma nałożoną.
Clear. 23.
O nie, jeszcze tak głupio zrobiona ona była,
Ready for next case.
Standing down.
że to zauważyłem. Ona była zrobiona w taki głupi sposób
Receiving.
Ready for action.
bardzo, że była po prostu, wiecie, jakby naklejona. A przynajmniej mam nadzieję, że tak nie było.
Reporting.
Dobra, dawajcie mi to.
On my way.
Roger.
Operator?
Dobra, na centrum niech to wraca.
Returning to base.
Going there.
Receiving.
Płonący śmietnik, no do tego nie trzeba dużo.
Reporting. On my way.
Tych moglibyśmy wóz terenowy tam ogarniać. Dewastacja.
Ready for action.
Dobra.
Sir, a group of infected people is gathering in the street.
Gdzie?
Where did the horde appear?
Near...
Horda. Horda zainfekowanych, o kurde.
Sir?
How many infected people are there?
Fortunately, not many. A little over 10 infected.
Kierunek.
In which direction are the infected heading?
The horde is heading east.
A, oni się ruszają.
How are they behaving?
They are aggressive, like rabid dogs. They charge at people and attack everyone they come across.
All right, I'll take care of this.
No dobra.
Yes, sir.
Horda zainfekowanych. Tyle nam starczy wiedzieć.
Awaiting orders.
Rana postrzałowa, nie no, tu trzeba ambulans od razu tam. Dobra, mamy 10. O!
Sir, the cavalry has arrived.
What?
O, wiecie, kto przybył.
The military sent us reinforcements. They're to help us fight the infected.
O tak!
Roger.
Wojsko mamy!
Ready for action. We have an aggressive individual here. Going there.
O kurde! Mamy wojskowych.
Standing by.
Kawaleria przybyła. Wiecie, jak ona wygląda, ta jednostka? Jednostka.
Awaiting orders.
O Jezus, oni strasznie dziwnie wyglądają, zwłaszcza ta kobieta w tym.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route.
Ale okropnie.
Also, you have a
Nieważne.
Resolved.
Mamy wojsko.
10-830 M.
Co on takiego ma? O, dosyć nieźle są uzbrojeni.
Case resolved. Roger. Requesting support.
Mieliście czekać. Kurde, będą ranni teraz. Dawać mi tam ambulans. Dobra, dawaj, dawaj, HRT, dojeżdżać, dojeżdżać.
Going there.
O Jezu, tam jest ich naprawdę dużo.
We are unable to move.
Dobra.
Going there.
Come on, nie chcę mieć żadnych rannych. Oni biją kogoś, jakiegoś tam szeryfa tam, czy coś? Dobra.
Returning to base.
Ło.
Standing down.
Dobra. Dewastacja publicznej.
Operator, on my way.
Przynajmniej tu jeden do włamania.
Ready for action. On my way.
Dewastacji.
Receiving.
HRT-ki tutaj.
Suspects awaiting transport.
Operator.
Kradzież w sklepie. Agresywny mężczyzna tutaj oraz
Receiving.
Ready for act.
karetkę.
Going there.
No co, gdzie mamy wojskowych? Tu są. Aha! Już ich ogarnąłem.
Ready for the next case.
O kurde, ale szybka robota.
Operator?
Damn! Ta jednostka wojskowa jest dosyć niezła. Płonący śmietnik. To kurde...
Ready for action. Reporting.
Remiza.
On my way. Going back to base.
Weźmy. Gdzie oni nam pojechali?
Awaiting orders.
Going there.
Zabarykadowani ludzie. Grupa...
All right, I need units went 1 West 182, 1 West 182.
Grupa podejrzana. Nie zainfekowani.
Receiving.
No dobra.
10-4.
Tutaj.
Ready for action. Reporting.
Tak.
Roger.
Czekać na wsparcie, czekać na wsparcie.
Awaiting orders. 10-4.
Tutaj co się dzieje?
We have an aggressive individual here.
Ostre zatrucie.
Going back to base. Order canceled.
Dobra. Mówię, najbardziej się podoba ten z zarażonymi.
Police transport needed.
Okej.
Awaiting further orders.
Dobra,
Fire.
tam jeszcze jest? Nie, mamy spokój.
Going to the hospital.
Standing by. Suspects in custody requesting transport.
Potrzebny transport policyjny, już wam ogarniam.
On my way.
Tutaj włamanie mamy ogarnięte. Uuu, zabarykadowani ludzie.
My partner and I already took care of that earlier today.
To jedźcie tutaj, czekać na wsparcie.
Operator?
Czekać na wsparcie.
10-4. Reporting. Operator?
I tutaj niech karetka jedzie.
Going there.
Powoli robi się coraz lepiej. Dobra, śmigłowiec.
Awaiting orders.
Bo widzę, że on tam se poleciał.
Roger. Case resolved.
Dobra, wojsko nie jest tu już potrzebne.
On my way.
Awaiting orders.
Policja nie jest tu nam potrzebna już.
Going there.
Ile tu jest osób? Przyda nam się kolejny ambulans.
Operator? Roger.
Potrzebny transport policyjny. No próbuję to ogarnąć.
We need an ambulance here.
Incydent. Dziwne zachowanie.
1431.
Receiving. On my way.
No to wyślimy tę
Awaiting orders.
Awaiting orders. Going there.
413, we're with them.
Returning to base.
Co tu się odwala?
Order canceled.
Receiving. My partner and I already took care of that earlier today.
10-4.
Dobra.
10-4.
Dużo zainfekowanych to tu nie ma. To do kogo oni strzelają?
On my way.
Awaiting further orders.
Patrolling.
We're done here.
Dobra, bo zaraz będziemy mieli dyżur skończony.
Going there.
Kolejny, ale wojsko przybyło. Wiecie co to oznacza?
Receiving.
O kurde, do zawału serca to wypadałoby śmigłowiec ogarnąć.
Operator? 10-4.
Stung by Stingray. Rescue 61, engine 61. Going back to base.
Udar. Już wiem, że na pewno karetkę tam będzie trzeba wezwać.
Going out on patrol.
10-4.
Nie?
Operator?
Mi się wydaje, że przy udarze słonecznym ewakuuje się ranny. Rannych, przepraszam, taką osobę.
Ready for action.
Już robimy transport.
Ready for next case. Returning to base.
On my way.
Dobra, nawrotki, bo widzę, że tutaj te jednostki z
Returning to base. On my way.
Awaiting orders.
centrum niech sobie stoją w tym
Reporting.
Going there.
centrum.
On my way.
Dobra, kolejny patrol mamy za nami. Nie mieliśmy żadnych strat, ale mamy interwencję wojska, także jest w miarę dobrze. W miarę dobrze mówię, bo to nie znaczy, że będzie dobrze. No to co? Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie jeszcze ciekawiej, że dostaniemy wsparcie czołgów. Także cześć.